Szanowni Państwo, kolejne miejsce w trakcie naszej podróży nazywa się Narzan. Pierwsza litera N jak Norbert. No i są tutaj po prostu takie źródła wodne, górne. No, z różnymi elementami. Można po prostu sobie nawet jakąś butelkę zakupić oraz wypić, spróbować. No, ono z takim smakiem, wiecie co, rdzy. Jakby rdzę po prostu bierzesz, pijesz i tak to. No nie smakuje oczywiście, że nie w moim smaku jest. No i cóż, najważniejsze prawdopodobnie słowo tu handel. Handel wszędzie, w każdym po prostu miejscu. I takie usługi, i siakie, i owakie. No, w kółko. Wszędzie to można sobie zobaczyć. Już nawet szczerze tak przyznam, jestem trochę wkurzony z tego powodu, że no <laughs> nie ma żadnej ciszy. To jak w zoo w tej Moskwie to też chodzisz sobie i wszędzie są lud, a ludzie są ludzcy. No i wiecie, jak to jest. Jakąś tam małpkę sobie chcesz zobaczyć, a przed tobą po prostu 10 lub 15 lub 20 osób. Tak. O, no różne czapki, rękawiczki, kapcie, nie wiem, jakieś buty, nie buty, coś tam, jakieś paski ogrzewające, tak powiedzmy, gdzieś tu sprzedawane było. Chyba to lub gdzieś indziej. Nawet nazywają, że jest leczący. Że się opasujesz i cię leczą. No nie wiem, być może u kogoś, kto ma jakąś tam chorobę plec lub czegoś w tym stylu, no to by było pomocne oczywiście. Widzicie, kamienie sprzedają. Ja piórkuję. Aha. No też taka ciekawostka, szczerze przyznam. Kamienie takie, kamienie siakie. Tu tak podejrzewam, większość ludzi przychodzi po prostu zerknąć, zobaczyć i nic nie brać sobie, nie? Wydaje mi się, że coś w tym stylu jest.
I stół. Jakieś piłki jakieś. Aha. Wygląda fajnie, tylko tak, żeby zerknąć. O. Prawdopodobnie to coś wykopywanego. A i też kamerka śledzi. Można, można. I pani już taka zmęczona jest, twarz ukrywa, jak przechodziłem, omijałem. Spokojnie. Ale czapki wyglądają, nie?
А сколько кофе стоит? 200 рублей.
Alpaki. Kuźwa mać. O Jezus, przecież tyle zwierzaków zabijano, żeby sobie tą skórę wyrobić. No nie, no porażka.
Вон, Саша, купи любимому брату.
Tak, oczywiście współczuwam tym zwierzakom, które zostały zabijane przez to wszystko, nie? Handel, handel. Handel, handel. O Jezus, sowę. Sowę. Ja piórkuję. Aha, no i źródła. Jak mówiłem, kolejne, to już trzecie na naszej drodze. Oho, takie. I widzicie od razu rdza. Jakby coś, ono potem się przetwarza, to znaczy po jakimś czasie. I trzeba to wszystko wypić <clears throat> na szybko, bo jeśli jakiś czas, no, postoi gdzieś tam, nie wiem, w lodówce lub gdzieś, po prostu woda staje się taka z rdzą. Niesamowite akcje. No i znowu lubią to. A no to dla samochodów, Jezus. Kto by chciał takie coś sobie na, no dla fotel dla samochodu.
Нет, для сиденья.
Takie coś sprzedają. No nie wiem. <laughs> Na siłę. Na siłę by ktoś to sobie zakupił.
Не, я бы не поехал.
A chłopaki się znudzili. Nie ma zamówień. I tutaj w tych wszystkich rejonach wysokogórnych to przeważnie mieszkają Bałkarcy. To znaczy Kabardyńcy mieszkają na, no to znaczy niżej, a na wzgórzach i w ogóle na wysokości Bałkarscy. No i wracamy sobie z powrotkiem do autobusu, bo no nie ma co tu tak naprawdę, nie ma co oglądać. Bo i niszczenie zwierzaków, i handel bez końca, no i w ogóle, no nie wiem, no. Góra to jest najważniejsze takie naturalne zjawisko, które tutaj się mieści chyba. I też jechaliśmy tak autobusem i widać, że nawet jeśli się buduje jakaś taka przestrzeń, teren tak powiedzmy hotelowy lub tak zwany dom gościnny, jak tutaj się mówi, dla osób odwiedzających te tereny, tak, ten Elbrus i tak dalej. To znaczy sama miejscowość, ona nadal nie jest zadbana, tak? Nie jest to, nikogo to tak naprawdę nie interesuje. Po prostu jak najwięcej pieniędzy wyciągnąć z ludzi i to by było na tyle. Tak to jakoś wygląda, szanowni państwo. W tym chyba stylu. Żona tu już poszła, odnalazła sobie nową przyjaciółkę. Chodzi, patrzy, robią sobie razem zdjęcia. Jak mówię, widoki są wspaniałe. Ja jak na przykład mieszkałem w obwodzie ulanowskim w mieście Dymitrowgrad, no to też tam całe lasy ogromne, choinkowe. Tak? No. Okej.
No, jak prawie każdy pisał w komentarzach, że absolutnie bez sensu było jechać do tego Narzanu.
Почему?
No bo nie ma tu na co patrzeć.
Очень вкусная вода.
Nie,
Это же Нарзан.
nie. Nie podobało mi się.
Просили с фундуком есть.
Słodycze. Ser.
Интересно, что это такое? Это что-то мясо сушеное или что? Прям какая-то фигня.
Wydaje mi się, że to wszystko ser jest. Chociaż, no nie. Bo ryby. Mieszanka taka. No, na tą dróżkę warto. To znaczy nie na dróżkę, tylko na tą rzekę górną warto było popatrzeć. A teraz po schodach i do autobusu. Żonie się podobało. No, najważniejsze. <laughs> Dobra, na razie. Do kolejnego odcinka.